Na te błędy warto uważać przy stosowaniu K P A w oświacie. Brak formalnego wszczęcia postępowania. Decyzje bez zawiadomienia strony to poważne naruszenie procedury. Błędna lub brakująca podstawa prawna. Bez niej decyzja może zostać unieważniona. Niewłaściwe lub niepełne uzasadnienie decyzji. Brak argumentacji, uzasadnienia faktycznego lub prawnego. Decyzja nie spełnia wymogów formalnych. Aby działać pewnie i zgodnie z przepisami, dołącz do cyklu naszych bezpłatnych webinarów dla jednostek oświaty Oświatowe Poniedziałki. Przez cały lipiec i sierpień spotykamy się regularnie w poniedziałki o godzinie dziewiątej. Sprawdź, jakie tematy czekają na Ciebie w najbliższych tygodniach i dołącz do nas, a link do rejestracji znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia!